Podróże często zaprowadzają nas w miejsca, gdzie natura splata się z historią, tworząc pejzaże zapierające dech w piersiach. Takim miejscem, gdzie urok dzikiej przyrody łączy się z bogactwem kulturowym, jest Bułgaria, a w szczególności jej wybrzeże Morza Czarnego. Tu, gdzie fale delikatnie muskają złociste plaże, a horyzont zlewa się z błękitem nieba, każdy odnajdzie cząstkę siebie. Region wybrzeża Morza Czarnego to nie tylko miejsce wypoczynku i relaksu, ale również przestrzeń, w której historia opowiada swoje niezwykłe historie poprzez starożytne ruiny i średniowieczne fortece, które dumnie górują nad brzegiem wody. Bułgarskie wybrzeże to także mozaika różnorodności biologicznej, od rezerwatów przyrody, przez parki narodowe, po urokliwe zatoczki, które stanowią azyl dla wielu gatunków roślin i zwierząt. To tutaj, podczas spacerów po miękkim piasku, czy podczas wycieczek łodzią po kryształowo czystych wodach, można doświadczyć prawdziwej symbiozy z naturą. Kuchnia regionu to kolejny skarb, który czeka, by zostać odkrytym. Świeże owoce morza, lokalne wina i tradycyjne bułgarskie potrawy, przygotowywane z sercem i pasją, stanowią esencję tego, co najlepsze w regionie. Bułgaria, a zwłaszcza jej wybrzeże Morza Czarnego, to miejsce, które zaskakuje, uczy i inspiruje. To tutaj, na styku cywilizacji i przyrody, można naprawdę zrozumieć, co znaczy żyć w harmonii z otaczającym światem. W tę podróż przez piękno i walory Bułgarii zaprasza każdy wschód słońca nad Morzem Czarnym, obiecując nowe historie do opowiedzenia i wspomnienia, które zostaną z nami na zawsze.